Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Thorhallka. Ja jestem Thorhallka, to jest kanał, na którym testujemy sobie różnego rodzaju gry, stare i nowe. Ogrywamy demo, robimy gameplaye. Jesteśmy w grze Medieval Machines Builder. I słuchajcie, to co Wam mówiłam w ostatnim odcineczku, podgoniłam sobie troszeczkę punkty tego doświadczenia, powtarzając tutaj parę tych questów, ale słabo to idzie. <laughs> Także mam nadzieję, że uda nam się jeszcze dobić tak, żeby wymaksować jednak te skille, które tam ma ta nasza postać, ten nasz inżynier. Podzamcze. Zróbmy się może na Podzamczu. Użyj trebusza, by położyć kres małemu miasteczku jego fortyfikacjom. Więc klikamy i rozpoczynamy poziom Podzamcza. <clears throat> I zobaczymy, czy tutaj też się da jeszcze trochę to podlewelować. Teraz pytanie, czy chyba nie musimy budować. Na szczęście nie musimy budować, tak? I super. Więc słuchajcie, nabijemy sobie też nieco tego doświadczenia, kasując wszystko po kolei, jak tam leci. Teraz pokaż mi teraz, zmień dystans. No tam nie widzę, ale dobra, zróbmy to tak. Zobaczymy, dokąd to poleci nam. Dobra. No to powinniśmy też, Wam powiem, tutaj dobić sobie troszeczkę poziomami. Jeszcze raz w to samo miejsce zróbmy. No pięknie idzie. I jeszcze raz w to samo. Tylko że tutaj nam się strasznie jakoś mało tych punktów pojawia. No daj no może ciutkę. O tak. Dawaj, strzel. Dobra, wskoczyło nam parę punktów. I będziemy sobie kasować po kolei, nawet jak już tam ukończymy, powiedzmy, te ichniejsze 100%. Nowy poziom nam wskoczył, tam był gdzieś ten mur chyba, nie? Czekajcie, dobra, na ślepo teraz, bo nie jestem pewna, gdzie ten mur był. No, bardzo na ślepo zrobiliśmy. Ok, musimy to zbliżyć sobie. Ding, ding, ding.
Ej, jakie strzel! Masakra, co ty tam naciągnij? Co ja tam zrobiłam? Ale daj mi teraz w tą stronę. Ok. I tu sobie też zmienimy ten zasięg. Może ja po prostu przestanę trochę gadać, nie? I zobaczymy. Pięknie. To jeszcze raz w to samo miejsce. Spróbujemy tam z boku ten mur trafić. Pięknie. Od razu nam poziom wskoczył. Super. Tylko tak dalej. A żebyśmy tam mieli dać radę. Zobaczymy, czy nam doleci. I jeszcze raz sobie pozwolimy w to samo miejsce. Wow, nieźle. Aż 3 nam poleciały. O. A, bo to jest wiązka kamiennych kul. Dobra, jest. Teraz tam. To byśmy sobie musieli też tak zrobić i zobaczymy, jak przeleci. Jest w dobrym miejscu. Przesuniemy troszeczkę w bok. Dobra.
Jeszcze raz w to samo miejsce. Albo tu mamy dwa rodzaje do wyboru, albo jedną tą wiązkę, albo te takie kule. O, zobaczcie. Teraz mamy wiązkę. Para. Możemy zrobić i tak, słuchajcie, i kulę możemy potężną kamienną podnieść. Dobra. Spróbujmy sobie trochę tam kulą rozwalić. I jeszcze raz w to samo miejsce. Pięknie. <clears throat> Lecimy. Zacznijmy sobie od kuli. A i wróć mi z tym naciągiem. Teraz tam były te mury, nie? Dobra, zróbmy na ślepo, bo nie jestem pewna, czy mamy dobry zasięg. Ok, w to samo miejsce jeszcze sobie weźmiemy wiązkę, puścimy. No i jeszcze jedną kamienną dajmy. Okej, coś tam się nam rozwala. Dajmy jeszcze jedno to samo. No dobra, trafiliśmy bardzo mocno w puste. Naciągnij. Weźmy tą kulę. Sobie troszeczkę obrócimy, może tak. Zobaczymy, czy to nam złapie. No idealnie. Aż nam poziom podskoczył, super.
Nawet jak zniszczymy ten zamek i nam się pojawi, że możemy iść odpocząć, to my sobie go tam, słuchajcie, wykończymy do zera. Myślę, że tutaj to gdzieś było. Zobaczymy, czy tak, czy nie trzeba będzie zasięgu zmienić. Trzeba, ale w bok jeszcze obrócić. Dobra. Jeszcze w bok. Jeszcze by trzeba w bok. Okej. Dobra. I my sobie możemy i wrócić już tutaj do tego celu, ale my sobie ten zamek rozsypiemy do końca. Z tego względu, moi drodzy, żeby nam się nabiło to doświadczenie i te punkty do podnoszenia tutaj, widzicie, tych umiejętności. <clears throat> Żebyśmy to mogli sobie tutaj podnieść. Jeszcze dwa by trzeba. <clears throat> No. Że tu nam sobie musimy dobić też levelowanie. Także pobawimy się tym zamkiem, mimo że już praktycznie możemy zakończyć ten questik. O. Pięknie poziomy wskakują i o to chodzi. Tu jest blisko, jeszcze w bok trzeba to bardziej ustawić. Tu tylko zobaczmy ten zasięg. Zróbmy go tak i sprawdzimy, czy to będzie tu, czy jeszcze coś poustawiamy inaczej. Dobra, jeszcze raz w to samo miejsce puścimy.
I jeszcze jedno to samo miejsce będzie dobrze. Myślę, że ta wieża powinna nam się już rozjechać. A za co za tym idzie? Dźwignąć nam te punkty. Super. Naciągnij, lecimy dalej. I obróćmy jeszcze tu. Teraz sprawdzimy, w którą stronę to tam zmienić, żeby nam dolatywało. Jeszcze dalej by trzeba zasięg wrzucić. Nie wiemy, czy nam to doleci. Zaraz sobie sprawdzimy. Nie, to będziemy dewastować przód. O, pokaż ten zasięg. Doleci. Pięknie. Myślę, że jeszcze raz w dokładnie to samo miejsce. A dajmy wiązkę sobie teraz. Zobaczymy, czy wiązka nam tam coś ułatwi. Jednak kamienna będzie lepsza, ta wielka. Wow, się poodbijała. A jeszcze raz wystrzel. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. <clears throat> Dawaj w to samo. I ciutkę w bok teraz ustawimy. <clears throat> Może wyżej też, nie? Moglibyśmy zrobić.
Pięknie. Jeszcze raz poprosimy to samo miejsce. <clears throat> Coś tam się rozwaliło, tylko nie wiem co. Trochę bliżej poproszę tą kulę. Zaraz to sobie załadujemy i zmniejszymy ten zasięg. O, tu zrób. Może tak będzie dobrze. Jednak ciut wyżej by tam musiało być. Tu. Bo nam ta wieża też runęła. O, dobra, idealnie. Tutaj jeszcze jedno miejsce poprosimy. Jedną kulę w to samo miejsce. Taki spokojniejszy odcineczek, myślę, to będzie. No i super, wskoczy kolejny poziom? Wskoczył. To zobaczmy, co tam jeszcze się przyda do zdewastowania. <clears throat> Dobra, ale trochę z zasięgu trzeba będzie poprawić. Dawaj. Jeszcze tu mamy wieżę z przodu jakąś. To miasteczko też tam pisało, nie? Żeby zburzyć. Okej. Tak zróbmy. Jak tak. I tu jeszcze jedna kula w to samo miejsce. Będzie dobrym rozwiązaniem.
Tam by trzeba było jeszcze obniżyć teraz ten uderzenie. Teraz kurczę, ja nie widzę właśnie. Wiem, że nowy poziom. Może tu zbliżmy i zobaczymy, czy to wystarczy, czy jeszcze trzeba to bliżej dać. Ok, troszeczkę w prawo. Pięknie, jeszcze ciutkę w prawo. I krótszy ten dystans. Ciupinkę i trochę krótszy. Jeszcze, <clears throat> dobra, dłuższy, dłuższy. Tam jest ta flaga, którą sobie też skasujemy. Dawaj, pokaż, dokąd teraz nam to doleci. Ładnie. Dobra, kolejny poziom się nam zrobił. <clears throat> Pokaż tutaj, w które miejsce to jest teraz, gdzie musimy się przesunąć. Musimy troszkę dalej to wrzucić. Ok. Czyli miejsce, jeśli chodzi o prawo, lewo, jest ok. Tylko musimy dystans zmienić. Zróbmy tak. I jeszcze troszeczkę. Czy jeszcze raz spróbujemy w to samo miejsce? Zobacz jeszcze raz w to samo. Nie, to już nic. To musi być ciutkę dalej.
Tak zróbmy. Najwyżej jeszcze przesuniemy. Chociaż nawet nie było trzeba. I zobaczmy teraz, bo jeszcze pisało o zburzeniu miasteczka. No to cóż sobie będziemy żałować, słuchajcie. Dawaj. Cóż, nie będziemy sobie żałować, burzymy. Jeszcze dalej trzeba. Pokaż tą kulę. Jeszcze raz poprosimy w to samo miejsce. Dobra, nowy poziom. <clears throat> Tu jest jakaś chatka z brzegu. Zaraz ją też machniemy. Dobra, zobaczmy, czy to taki dystans wystarczy, czy nie. No mało coś te chatki robią. Dobra, zobaczmy coś następnego. Tą wieżę tam. Ok. Tutaj możemy jedną dużą kulę jeszcze wsadzić, nie? Strzelaj. To jeszcze jedna tutaj w to miejsce może wejść. O, coś by tu trzeba skrócić z dystansem, żeby nam się ta wieża rozsypała.
Może tak. Jeszcze bym to może ciutko obróciła. Zróbmy to tak. Czekajcie, coś za daleko jest ten dystans. Aha, to zielone to mi tu... Dobra, tak zróbmy. <clears throat> To jeszcze jedno tutaj w to miejsce. Chciałabym ten jeszcze jeden poziom, żeby wskoczył teraz tutaj. No i super, wskoczyło. I zaraz sobie zobaczymy, ile... O, mamy 17 punktów. Dobra, zacznijmy od tych, co jest największe, co musimy wymaksować. Max, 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 max. Tu jest 5. Ok. Co jeszcze potrzebujemy tutaj? Dwójeczka. Pięknie. To tu jeszcze potrzebne nam są ten punkt. No i tu będzie trochę więcej. Tam trzeba na te 6 nabić. Jeszcze tu coś mamy? Zobaczmy. No to już chyba teraz tak mocno nam się tego nie uda nic ponabijać. No zobaczmy, tam jeszcze ten mur nam, słuchajcie, w sumie został. Taki. Może jeszcze kawałek tego muru spróbujmy. O, i jeszcze raz w to samo miejsce, poproszę. Ciutkę w lewo, nie? I myślę, że będziemy sobie powoli ten odcineczek kończyć. Ciutkę w lewo obróć. Ok. I dawaj. I sobie pójdziemy do tego punktu, który tutaj mamy sobie przejść. Chociaż nie, no powiem wam, kusi. Jeszcze jeden raz zróbmy jedną kulę. Dobra. Idziemy do punktu, do którego mamy iść. Ding, ding, ding. Super. Wieści o naszym zwycięstwie rozchodzą się szerokim echem po całym królestwie.
Także moi drodzy, ukończyliśmy Podzamcze i zostało nam tak, twierdza w kanionie nam została i miasto nad oceanem, bo tu już, chyba że tu nam się coś jeszcze potem pojawi, ale to już zobaczymy sobie w kolejnych odcineczkach. Ja się póki co z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa pa!